Hej, hej, tu Marta, witam Cię serdecznie na kanale Holandia na obcasach. Do tej pory nie wierzę, że nagrywam ten film. Do tej pory nie wierzę, że pokazuję się Wam o tak, o, bez makijażu, ale moi drodzy, przyszedł czas dla mnie na taki trochę powrót do korzeni. Ci, którzy są ze mną od początku, wiedzą, że nagrywałam też filmy związane z urodą, z makijażem, z kosmetykami, z jakimiś tam gadżetami e, typowo babskimi, kobiecymi, żeby nie powiedzieć tego w sposób obraźliwy. E, I dzisiaj przychodzę do Was z takim filmem, ale bardzo, bardzo luźnym. Chit Chat Make up. To jest taki format, który oferuje nam właśnie tutaj YouTube. Dziewczyny się malują i przy tym po prostu sobie gadamy. To znaczy ja będę gadać do Was. Taka luźna pogadanka o wszystkim i o niczym. Mam wrażenie, że jednak więcej babek obejrzy ten film, także dziewczyny, zapraszam. Kupiłam sobie trzy nowe kosmetyki, o których dzisiaj tutaj Wam powiem, jednak nie będę gadać tylko o kosmetykach, <laughs> bo nie jestem kanałem beauty. Jeśli szukacie wiedzy takiej profesjonalnej na temat kosmetyków, to odsyłam tam. Natomiast tutaj mogę powiedzieć jedynie opinię takiej zwykłej, szarej konsumentki. Po prostu kupiłam sobie nowy podkład Bourjois Healthy Mix. Większość z Was pewnie dziewczyny go zna, natomiast ja kupiłam go po raz pierwszy. Kupiłam sobie też korektor z N Y X-a, coś takiego, on się nazywa H D Studio Photogenic. Pierwszy raz sięgnęłam w ogóle po produkt tej marki, zobaczymy, jak się sprawdzi. Wcześniej miałam, słuchajcie, korektor o, o taki o, z Bella, z Biedry. Bardzo ubolewałam, że nie pojechaliśmy w tym roku na Wielkanoc do Polski, bo nie mogłabym sobie go kupić. Był całkiem spoko. Także no niestety już y, czyściłam tutaj, wiecie, ze ścianek tego opakowania, po prostu wyskrobywałam resztki produktu. Ubolewam, że się skończył, ale mam nadzieję, że nowy zamiennik, nowy zastępca y, będzie sprawdzał się y, równie dobrze albo nawet i lepiej. I kupiłam sobie, słuchajcie, moja wisienka na torcie w tym momencie, fanfary. Kupiłam sobie tusz do rzęs bardzo znanej marki, takiej, już bym powiedziała, półkę wyżej, Too Faced. Tusz się nazywa Damn Girl. Mają inny, w takim fioletowym opakowaniu, również produkt, ta tusz do rzęs, maskarę bardzo, bardzo taką znaną i polecaną na YouTubie. Ja jednak zdecydowałam się na taką miniaturkę. Wiecie co, bałam się trochę wywalić dużo kasy za tusz, chociaż nie znowuż aż tak dużo, bo niektóre i drogeryjne są w podobnych cenach tutaj, ale chciałam najpierw sobie przetestować. Jeśli sprawdzi mi się, to kupię produkt pełnowymiarowy. Na opakowaniu niby tam pokazywali na pudełeczku, że te rzęsy mają takie puh, wow, niczym sztuczne rzęsy. Więc zobaczymy, jak to się sprawdzi. Dobra, to tyle, jeśli chodzi o, moich, o moje takie kosmetyczne nowości. Wybaczcie, będę się malować bez gąbki, bez pędzla. No, podkład, korektor nakładam palcami, bo tak mi jest najlepiej.
Tak, nie będzie to jakiś nie wiadomo jak bardzo kreatywny makijaż, będzie to zwykły mój codzienny makijaż, także dziewczyny, jeśli tutaj oczekujecie ode mnie jakichś y, artystycznych, y, wiecie, y, no, makijaży, to nie ten kanał, nie. Tak, i pogadamy sobie jeszcze o innych rzeczach, tymczasem ja może zabieram się za ten makijaż, bo gadam już dwie i pół minuty w zasadzie o niczym. Eee, Wiecie co? Przede wszystkim bardzo, bardzo chciałam Wam wszystkim podziękować, nawet jeśli są tu jacyś panowie i przetrwali te trzy minuty gadania babskiego, że tyle osób w ostatnim czasie ogląda moje filmy. Jest to niesamowite dla mnie, naprawdę niesamowite. Bałam się, że po tych filmach, które zrobiły taki boom, po tych filmach o koronawirusie, wiecie, oglądalność przeminia, że to tylko takie chwilowe, natomiast widzę, że wiele ludzi zostało. Nadal dochodzi y, wiele nowych osób i powiem Wam, że zauważam, że na przykład jednego dnia kilka osób odchodzi z kanału, tak, już nie interesują ich mm, treści, które publikuję i jednak to się równoważy, bo tego samego dnia przychodzi taka sama albo nawet i większa ilość nowych y, subskrybentów, więc bardzo, bardzo mnie to cieszy, bo myślałam, tak jak mówię, że efekt będzie jednak ciutkę y, inny. Kolejna sprawa, dzięki wszystkim za komentarze, za zaangażowanie w ten kanał, bo jakby nie było, nasza tutaj, wiecie, YouTube'owa rodzinka, ten kanał bez ludzi nie istnieje, więc wielki ukłon w Waszą stronę, wielkie dzięki, że się po prostu udzielacie. Bardzo dziękuję za wszystkie cenne uwagi, bo nie każdy komentarz jest taki, wiecie, bardzo <laughs> pochwalny. Czasami dostaję bardzo cenne uwagi i również za nie bardzo dziękuję. Także to jest po prostu świetne. Kolejna sprawa, której bardzo bym chciała Wam powiedzieć, tylko czekajcie, zobaczymy jak ten podkład. Poznajecie tą paletę, a raczej jej połowę, zostało samo lusterko. Paleta z Makeup Revolution, którą bardzo, bardzo lubię i mam ją do tej pory, jednak moje dziecko zrzuciło ją na kafelki w łazience i tutaj, wiecie, te zaczepy od, od tej drugiej części z cieniami się wyłamały, także teraz mam takie o, przenośne lusterko. Ale powiem Wam, że jest ładnie i ten podkład wydaje się taki dość e, lekki, fajny. Nie jest taki ciężki, pudrowy, taki wiecie, pff, maskę zakładacie, tylko taki naprawdę fajny. Jest dobrze. Jestem bardzo ciekawa korektora. Oj, sięgnę po korektor. I kolejna sprawa, czekajcie, może jakoś tak sobie tu to lusterko umiejscowię, żebym mogła tutaj zerkać w nie od czasu do czasu, a nie trzymać. Dobra. Kolejna sprawa, słuchajcie. E, W ostatnim czasie, jak stało się to boom na moim kanale, bo jednak blisko dziewięćset subskrypcji w czasie, w, w ciągu trwania jednego miesiąca to jest y, dość dużo. Dla mnie to jest bardzo dużo. <laughs> I mm, jakby grono tutaj odbiorców y, się powiększyło również o tą męską część publiczności. Większość panów naprawdę fajnie się wypowiada pod filmami, nawet jeśli to nie są, wiecie, komentarze takie zgadzające się ze mną, to większość naprawdę bardzo fajnie argumentuje i fajnie prowadzi dyskusję, jest w porządku. Natomiast druga część to są ci panowie, którzy <laughs> z przyczyn niezrozumiałych trochę dla mnie, bo przecież ja jasno mówię na kanale o tym, że mam męża, wiecie, że mam dzieci. To są panowie, którzy bardzo mi, moi drodzy, słodzą. Dostaję komentarze, część z nich usuwam, ponieważ są, no, moim zdaniem trochę nie na miejscu. I słuchajcie, umówmy się, jest bardzo miło mi dostać komplement, jak jakiś tam pan e, napisze mi coś miłego, ale jeśli dostaję tego, był taki moment, że pod filmem albo pod jakimś postem w karcie społeczności dostawałam głównie takie komentarze. I powiem szczerze, podcięło mi to trochę skrzydła, bo ja nie wrzucałam tego postu czy tego filmu po to, żeby mi słodzić, <laughs> żeby dostawać jakieś tutaj aprobatę z, ze strony męskiej widowni, tylko ja chciałam wnieść tym coś więcej. Tam był jakiś inny, głębszy przekaz, prawda? Że to mnie trochę dobijało. Dlatego właśnie chwilowo <laughs> pojawi się na kanale, słuchajcie, też yy, z powrotem troszkę takich filmów właśnie bardziej babskich. Trochę makijażu, trochę ubrań, tego co ja bardzo zawsze lubiłam dla Was nagrywać przed koronawirusem, bo takie filmy na moim kanale się pojawiały, albo, albo wplatałam to gdzieś we vlogi, wiecie, takie babskie typowo yy, rzeczy, ale no nie ukrywajmy się, mój kanał jest kanałem mocno kobiecym, prawda? Nie, nie yy, bez przyczyny nazwałam go właśnie Holandia na obcasach. Także no, mam nadzieję, że właśnie tego typu filmy zniechęcą trochę tutaj e, tą część widowni, wiecie, prawiącą mi te komplementy na prawo. Jeszcze same komplementy nie są takie złe, ale jak ktoś mi na live'ie pyta, hej, mieszkasz sama, wiecie, i takie, no kochani, kochani, no no. Ach, dobra, nie powiedziałam nic odnośnie korektora. Bardzo leciutki jest i fajnie kryje. I był niedrogi, więc ja zamawiałam, słuchajcie, te kosmetyki z, z Douglasa. Tu się mówi Douglas, w Polsce się mówi Douglas, wiem. Jakby to kogoś zabolało, że mówię Douglas, to mówię po prostu po holendersku. Teraz puder. Puder, słuchajcie, od lat używam ten sam My Secret Face Matte Powder. Ja go dostałam w prezencie od jednej z youtuberek, z którą się spotkałam na samym początku mojej twórczości. Ten film jeszcze tam cały czas e, chyba gdzieś jest. Pewnie stali widzowie wiedzą, o kim mowa. Że pozdrawiam serdecznie. Cały czas go mam, nie kupiłam nic innego. On już pomału, widzicie, e, się wykańcza, ale ja wychodzę z założenia, że póki mi się coś nie skończy, to nie kupuję nowego kosmetyku. Po prostu. Oszczędzam tym samym naprawdę dużo kasy. Był taki moment, że wszłam do drogerii, o to mi się podoba, to bym kupiła, tamto bym kupiła, uuu, tu jaka piękna paletka, pewnie by mi się przydała, bo przecież nie mam cienia w takim kolorze. A później przyszedł taki moment, w którym stwierdziłam, czy to na pewno jest mi potrzebne, wiecie. I po prostu mam tylko te kosmetyki, które naprawdę są mi potrzebne, których naprawdę używam na co dzień i, i zaoszczędzam tym samym pieniądze na jakieś tam inne rzeczy. Za to powiem Wam, ostatnio mam bardzo, bardzo dużo perfumów, ale nie kupuję ich sama. Ja wcześniej sama kupowałam z, jakby z własnej woli e, perfum Versace Woman i to był taki mój zapach, który musiałam mieć. Natomiast w ostatnim czasie dostaję sporo mm, zapachów od mojego męża i nie są to tanie zapachy, więc moja kolekcja znacznie się tutaj e, powiększyła. Dajcie znać, kobitki, czy chciałybyście taki e, odcinek właśnie o, o perfumach, o zapachach. Albo może we vlogu gdzieś bym to wplotła. Dobra, brwi też od lat ten sam pro, produkt, kolor tattoo. Mm, też już na wykończeniu, ale ja tam brwi mam jako takie, nie muszę ich mocno podkreślać, tylko trochę je, wiecie, yy, zarysowuję pędzelkiem, wypełniam tą przestrzeń pomiędzy yy, włoskami. Dzisiaj na potrzeby tego filmu specjalnie sobie, słuchajcie, wyregulowałam brwi, ponieważ yy, tutaj w czasie tego naszego zalegania w domu trochę temat zaniedbałam, przyznam się Wam szczerze, ale stwierdziłam, że dobra, to jest ten moment. Jeszcze muszę ogarnąć swoje paznokcie, bo też chodzę cały czas, już nie wiem od jak dawna, w niepomalowanych paznokciach. Z jednej strony jest to mm, takie praktyczne, bo wiecie, no przy domu jak ja tu chodzę, sprzątam i tak dalej, to po co mi pomalowane paznokcie, ale z drugiej strony jak sobie pomaluję te paznokcie, to się tak fajnie czuję. I mam jeszcze taki wosk ala do brwi z Inglota. Też spoko produkt, lubię, bo mm, on może nie daje mocno koloru, ale tak ładnie układa te włoski.
Prosty w obsłudze i one wtedy są takie, wiecie, przylegają ładnie, nic tam nie odstaje. Dobra, no i co? I bronzer. Bronzer mam taki, to jest Light in Bronze Terracotta Baked Bronzing Powder marki Mesauda Milano. Dostałam go kiedyś w jakimś boksie, który subskrybowałam. On jest bardzo ładny, ale wiecie co, on ma taki mocno ciepły kolor, więc raczej jest na... I on jest y, z rozświetlaczem też troszkę, więc on jest fajny na takie bardzo ładne, letnie, słoneczne dni. Wtedy ten efekt jest fajny na zimę, natomiast używałam innego z paletki z Kobo, takiego bronzera. I on jest też dość intensywny, więc tutaj naprawdę bardzo mało produktu, bo można sobie zrobić takie, wiecie, pomarańczowe plamy, nie? A tak naprawdę nakładam go bardzo y, delikatnie. Żeby tak troszeczkę nadać tylko takiej trójwymiarowości tej twarzy, a żeby nie była taka płaska, wiecie, od tego podkładu, od pudru, ale też absolutnie nie przesadzam. Ja w ogóle lubię taki, wiecie, bardzo naturalny makijaż. Może, znaczy lubię, u siebie lubię, bo podoba mi się, jak inne dziewczyny nieraz tam mocniej zaszaleją z tym makijażem, ale ja mam taką ciężką powiekę do makijażu, że och, musiałabym siedzieć przed lustrem nie wiem ile, żeby wykrzesać coś bardziej ambitnego i wyglądać przy tym dobrze. Dobra dziewczyny, zabieram się za coś, co jest, czego jestem najbardziej ciekawa, tusz do rzęs. Ja mam dość długie rzęsy, natomiast dość cienkie i one rosną tak raczej w dół. Wymagają zawsze podkręcenia. Jestem bardzo ciekawa, jak to, jaka szczota w ogóle wielka. A szczota to, to kurczę na pół opakowania. Niby sześć mililitrów jest w tej próbce. Także no, objętościowo jak na taki miniaturowy produkt całkiem okej. Dobra. Nie będę gadać przy malowaniu rzęs, bo będę zaraz cała, wiecie, wysmarowana tym tuszem. Wy też robicie zawsze takie dziwne miny, jak malujecie rzęsy? Czy to tylko ja? Chociaż widzę, że inne youtuberki też na to u siebie narzekają, więc, więc to chyba nie tylko, no, nie tylko ja tak mam. Bardzo ładnie wydłuża ten tusz. Dokleja tak jakby, wiecie, kawałeczki. On jest świeży, więc to też inaczej się maluje takim świeżym produktem, wydaje mi się. Świeżo otwartym, wiecie o co chodzi.
No dobra, mam jedną warstwę. No, różnica jest, nie da się ukryć, nie? Po jednej warstwie. Może nie jest to... Po dwóch warstwach na opakowaniu pisali, że będzie efekt sztucznych rzęs. Zobaczymy. Ja nakładam y, pierwszą warstwę na drugie oko. To jedno oko niech sobie przeschnie. I zobaczymy przy tej drugiej warstwie. Matko, to już czternaście i pół minuty. Powiem Wam, że tak na co dzień, jak się sama przy lustrze maluję, to zajmuje mi to dosłownie, nie wiem, pięć siedem minut ekspresowym tempem. No ale wiadomo, tutaj robię to wszystko wolniej i gadam. Słyszycie muzykę za oknem? <laughs> No dobra. Pojedziemy to szybko. Drugie oko. A, bateria mi w aparacie miga, także muszę się uwijać, co by nie musieć jej ładować. Malujemy szybko drugą warstwę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Okej, no może nie jest to efekt sztucznych rzęs, ale, ale jest dobrze. W ogóle swego czasu myślałam o zakupie sztucznych rzęs. Mam tylko kępki, ale myślałam o sztucznych rzęsach, żeby doklejać sobie <laughs> właśnie tylko na filmach. I żeby jakoś to wyglądało, wiecie, ale no ładne są. Oczywiście o tak, musiałam się wysmarować. Jest ładnie, bardzo ładnie. Że w porzo, w porzo wydaje się być ten tusz bardzo. Zobaczymy, jak na dłuższą metę będzie mi się sprawdzał i yy, no, czy nie będzie się kruszył, wiecie, w ciągu dnia. Że dobra, mój y, codzienny makijaż jest gotowy, moja pogadanka za mną. O wszystkim i o niczym, ale mam nadzieję, dziewczyny, że taki luźny film Wam się podobał. Pytałam Was jeszcze na Instagramie, czy chcecie mierzymy. Następny film, jaki będę nagrywała, to będzie właśnie mierzymy, także serdecznie Was zapraszam. Tam praktycznie dziewięćdziesiąt chyba pięć czy siedem procent osób głosujących, a było bardzo dużo dziewczyn głosujących, wyjątkowo, to zagłosowało, że chce. Tylko trzy procent, jedna czy dwie osoby tam wyszło, że, że, że nie chce. Więc tak, moi drodzy, to na tyle. No, makijaż jest, podoba mi się, całkiem spoko produkty. Tym razem sobie kupiłam. Nie zawsze jestem zadowolona. O, tu mogę Wam jeszcze szybko pokazać, że ta, y, zamiast podkładu y, ostatnio, co było na mojej twarzy, zawsze to jest y, Taki krem B B z Clinique'a, Age Defense S P F trzydzieści. Fajnie, wyrównywał koloryt, ale taki sobie był, powiem Wam, że miałam wrażenie takiej bardzo suchej cery po tym, dlatego, dlatego jednak powróciłam do typowego podkładu. Dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak Wam się podobało, to zostawcie łapki w górę i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Buźka, pa!